Dobra. Jesteśmy z powrotem w Fearze dwójce. Yy, tylko poczekajcie sobie, włączę stoper, minutnik stoper. Yy, równolegle. To. Start. Dobra, jest moc. Yy, później ci napiszę Dragon. Yy, pomyślałem, że zrobię jeszcze jeden epizodzik. Jeden taki jakiś króciutki odcineczek Feara.
Eyes are still dilating. He's reacting to the meds.
To, wiecie co, dobra, to oglądaliśmy. Oglądaliśmy na zakończenie ostatniego odcinka, więc przenieśmy się trochę w czasoprzestrzeni, żeby nie oglądać tego jeszcze raz. F P S-y mi strasznie skaczą przy tej grze, nie wiem, co się dzieje. To mi się nie podoba. What the fuck? Mi się bardziej wystraszyłem tego piknięcia jakiegoś dziwnego. Dobra, okularki nakładamy. Kernel, tak, tak, tylko tak. Jeszcze raz opcję. Czy mi się nic nie wykasowało, nie zmieniło?
Man. Man.
Man, man. Dobra. Uzbrojenie, zdrowie, pancerz, okej, okej, okej. Interwał drugi. Izolacja. Czemu bije? Aha. Zabieg, coś tam, coś. Dobra. Trzy. O, mam latarkę, super. Tego nie mogę otworzyć, nie? Znajdź broń. Holy Bible. Nope. Shit. E, dobra, tutaj pewnie gdzieś będzie to. I see you. Wow, jakby to było Nightmare House, gdzie tam jest wszystko skryptowane, to by pewnie jeszcze gdzieś podbiegło i stanęło mi przy... Ja pierdzielę. Nie, to tutaj... Co to, Batista jest? A nie. Lol. No spoko. Bo może z wielu... Z... A nie, to, to później w komentarzu. Tak myślałem, czy nagrać Lola, ale zbytnio nie miałbym na niego miejsca, więc nagram komentarz do Call of Duty. Nie, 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 nie. What the fuck? Ja myślałem, że to myszka jest, nie? Lol. Nie no, wiecie, ja narzekałem trochę, że w Fearze nie ma Fearu, czyli strachu, a... No, czyli tutaj nas nie chcą.
No zobaczymy. Ja osobiście jest, też nie jestem taką osobą, żeby jakoś się miała bać, wiecie, że o Jezus Maria, wyskoczył tutaj jakiś mały pisk czy coś, o Boże, już podskakuje. Nie, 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 nie jestem taką osobą. Ja z dzieciństwa tyle horrorów już pamiętam, że nie lubię tylko, jak mi coś wyskakuje przed, przed ryj tak naprawdę. To, to, to mnie straszy wtedy, ale nie, tutaj nie, no po co będziemy tutaj szli jeszcze? What the f... No takie rzeczy na przykład, takie szybkie jakieś... Szybkie jakieś o. No to tak, to przyznam szczerze, że czasami wywołują takie lekkie ciary. Mm. Ale tak jak mówię, nie tak, żebym narobił w gacie czy coś. Przynajmniej jeszcze. Co w sraczu jest? Nie no, kibla nawet nie mogę otworzyć, a co jakby mi się chciało odlać? Iść. Hm? Pomyśleliście o tym? No nie no, na przykład takie coś, no to ja mogę częściej nawet przyjść powiedzieć, no bo to... O, takie coś, no to też, no. Hm. Nic specjalnego, nie? E. Coś tu jest za spokojnie, wiecie, ale... Nic. The fuck? Myślałem, że, że cośkolwiek tu będzie, a tutaj tak to nic. No i co, nie mam broni nawet. E... Kurde, wiecie co, poczekajcie, bo ja nie jestem za dobry, jeżeli chodzi o... O, hey guy. You believe you can fly. Oj, oj, oj. Piękny lag. Piękny spadek F P S-ów. Hej. Hej. Chyba idę w dobrą stronę, jak tutaj się te shity zaczynają dziać. Co trzy D? Gwiezdne Wojny, a. Hmm, ciekawe to też będzie, czy... Chociaż wiecie co, powinni zostawić już to jak jest. Ale jednak jakoś kasę trzeba jeszcze zbić. Na takim dobrym filmie, jaki były Gwiezdne Wojny.
A tam. Shit it is. Proszę pani, ale tutaj jest męski. No tak, no tutaj jest męski, no, no sorry, no. Czy mogę jakoś panią stąd... Pani jest smutna, tak? Mm. Mm. Co pani ma z ręką? Stygmaty? Tak, tak. Fana, fanka Jezusa. Dobrze. Jestem miły, ale jak jakiś tu inny wejdzie i panią zgwałci, to sorki, no. Byłem grzeczny, tak? O, super serial leci. Coś zmienia, co dzień coś miesza. Czy jakoś tak? O, cześć. Mm, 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 na wspólnej znajdziemy. Ah! Fuck it, yeah. Lubię to. Nie, naprawdę, jeżeli chodzi o ogarnianie terenu, to ja jestem jedną z gorszych osób. Ja po prostu pff, nie ogarniam zazwyczaj tych terenów i ja się gubię w najprostszych miejscach. O, proszę pani. No, cześć, chłopie. Czy ja ci, gościu, powiem tak, że... Kurczę, tu jest troszkę ciekawiej niż w Penumbrze, chociaż tą Penumbrę też muszę zacząć robić.